Dzień dobry, dzień dobry. Arminius z tej strony. Witam i zapraszam na drugi mecz ćwierćfinałowy turnieju Boshin Sensō. Tym razem mam dla Was pojedynek Mista z klanu Sacred Band oraz Goszcza bez klanu. <laughs> Goszczu jest graczem, który od jakiegoś, chyba od czasów turnieja w Metka 2 na polskich młotkach jeszcze dawnych gra z nami. Jeśli dobrze kojarzę, najwyżej Goszczu mnie w komentarzu poprawi. No i co jakiś czas się tam, powiedzmy, udziela turniejowo, co rzecz jasna mnie jako organizatora cieszy. I panowie grają, słuchajcie, dzisiaj swój mecz ćwierćfinałowy, znaczy rozegrali go wcześniej, ale ja komentuję go dla was dzisiaj. No i zacznijmy może od Mista, który gra klanem Nagaoka. Co tutaj Mistu wziął? Wziął poborowych włóczników, zdaje się, że z dwóch stron po jednym oddziale. Tak jest. Główne siły to piesza gwardia szoguńska, piechota szogunatu raz dwa, amerykańska piechota morska, królewska piechota morska, znowu pewnie dwa razy piechota szogunatu i piesza gwardia szoguńska. Do tego mamy jeszcze Yariki razy dwa i gwardię generalską, a z prawej strony mamy dwa razy Yariki i kawalerię z karabinkami. Tak więc dużo kawalerii, trochę włóczni. Ciekawy, ciekawy buildzik. Co mamy u Goszcza, który gra klanem Aizu? Jest tak, Infanterie de Marine, piechota szogunatu, królewska piechota morska, znowu jest szogunat, piesza gwardia szoguńska, znowu piechota szogunatu, piesza gwardia szoguńska i piechota szogunatu. Dalej mamy dwa razy Kachi z łukami, no i Yariki razy 4, zdaje się. Tak jest i tu zobaczcie, Mist już z grubej rury uderza na kawalerię Goszcza. Na szczęście Goszczu w miarę zareagował na tę szarżę. No ale tu jeszcze zobaczcie wsparcie Gwardii Generalskiej, która strzela z rewolwerów. I zobaczcie, już ten oddział Yariki Goszcza się rozpada. Tu na razie spokój. No patrzcie, obie kawalerie się rozpadają, tylko że tutaj jednak wsparcie jest, nie? Ze strony generała Mista. I Mist zdaje się jeszcze jakąś dał jakiś tutaj bonus do morale chyba. No i zobaczcie, ta kawaleria Mista przetrwała, wobec czego Mist może atakować piechotę strzelecką. Tu zobaczymy, w lesie zaatakował właśnie piechotę szogunatu. Yariki plus włócznicy poborowi, więc zobaczcie, jeden oddział dosyć wartościowy zostanie No tak, wyłączony totalnie z gry. Z tej strony Mist na razie spokojnie, nic nie robi. Zaczął tylko od lewej flanki. Plus tu zobaczcie, tutaj zobaczcie, wysunął pieszą gwardię szoguńską, która dostaje teraz potężny ostrzał od kaczy z łukami. Te strzały jednak płonące w szogunie robią robotę. Może co prawda nie tak dobrą jak ostrzał z broni prochowej, ale jednak zawsze coś. No i zasięg mają też łucznicy więksi niż piechota
Sir, I fear your general is in mortal peril, sir.
strzelająca z broni prochowej. No i zobaczcie, Goszczu ruszył Jariki, plus jeszcze włóczników poborowych. Czyli tutaj kawaleryjsko się osłabił i widzę, że tutaj Mistu to wykorzystuje, bo już objeżdża go jednym oddziałem kawalerii. Zobaczymy, czy to coś pomoże. Bo widzę, że gwardię generalską chce ścignąć tutaj Goszczu. Bo zdaje się, że cała kawaleria się posypała już Mistowi tutaj na tej flance. No i zobaczcie, dorwał tą kawalerię Mista Goszczu. Ale jednocześnie zostawił ją i wjechał na plecy pieszej gwardii szoguńskiej. Nie wiem, czy bym Gienka nie wolał zabić. Tu zobaczcie, w tak zwanym międzyczasie doszło do walki Yariki kontra Yariki. I przypuszczam, że tutaj Goszczu nie zdążył zrobić kontrszarży. Kolejny Yariki uderza tym razem na gwardię generalską. Oj, tutaj Goszczu chyba zapłaci słono. Tym bardziej, że zobaczcie, jeszcze jest kawaleria z karabinkami, która strzela do Infanterie de Marine. Ale to chyba długo nie potrwa, bo jak ten oddział... A nie, ten oddział nawet nie wystrzeli salwy, bo dostaje już wjazd od Yariki, więc tutaj świetnie sobie na flankach radzi Mist. Z tej strony widzimy, że włócznicy poborowi Aizu walczą z pieszą gwardią szoguńską, ale już włócznicy poborowi Mista atakują i <laughs> nawet bez tego włócznicy poborowi Goszcza się załamują.
Damn lily-livered cowards! Your men are running, sir.
Tu dosyć ładne wystrzelanie sił Mista przez Goszcza. Natomiast jak z tej strony sytuacja wygląda? No dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje. Widzę, że kawalerii już nie ma. Jest tylko kawaleria z karabinkami. Czyli rozumiem, że Yariki Mista się posypało.
Damn lily-livered cowards! Your men are running, sir.
Tak samo jak włócznicy poborowi, którzy dostali łupnia od Infanterie de Marine. Jeszcze Goszczowi trochę zostało tych sił. Pytanie oczywiście jest takie, czy to wykorzysta. No i jeszcze pytanie, jak... O, kawaleria z karabinkami też się posypała. Czyli co? Mist już ma tylko generała z jednostek mobilnych.
No na to wychodzi. W ogóle nie widzę generała Goszcza. Przypuszczalnie musiał zginąć, bo chyba bym go widział. No flanki ogólnie rzecz biorąc wydaje mi się, że są na korzyść Mista. Mista, który coraz bardziej przesuwa swoje jednostki i strzela takim skupionym ogniem. Na przykład tutaj widzimy dwie jednostki w jedną jednostkę. I to jest bardzo dobry ruch. Jeżeli można sobie na to pozwolić, to warto to zrobić i wykorzystać sytuację. Tu widzimy, że też włócznicy poborowi dostali ostrzał od Infanterie de Marine, ale już piesza gwardia szoguńska, zobaczcie, strzela im i pewnie za chwilę się też chłopaki załamią. Co z tymi łucznikami, bo oni są tu tacy zabawni dosyć. No tutaj tę flankę, zobaczcie, ostatecznie wygrało Aizu, Goszcza. Jakby nie patrzeć. Tu wymiana ognia. Pieszej gwardii szoguńskiej jest więcej, nie? I mimo tego, że Infanterie de Marine ma szybkostrzelność i dobre statystyki, to jednak zobaczcie, rozpadło się tutaj ten oddział. I więc z tej strony trochę to lepiej wygląda dla Mista. Tym bardziej, że no Mist znaczy się jeszcze swojego Gienka ma. Natomiast z tego co widzę po Goszczu, chyba on swojego Gienka nie ma. Albo go gdzieś tam powiedzmy zagonił, skitrał w lesie. <laughs> No i bezpieczne rozstawianie się, ale tutaj nie ma co się rozstawiać, bo zobaczcie, łucznicy Goszcza strzelają ognistymi strzałami i to nie dość, że robi większe straty, to jeszcze rozumiem, że na morale wpływa i zobaczcie, jak te strzały ostrzeliwują tutaj piechotę szogunatu. No i piechota szogunatu chyba się załamie. Tak jest. Zobaczcie, dwa oddziały łuczniczych piechot dały radę piechocie szogunatu. Dystans ma znaczenie, co nie?
Dobra, widzimy, że Mist Goszcza chce otoczyć, zaatakować z każdej możliwej strony. O, pierwsza gwardia szoguńska załamywała się, ale jak już zaczęła oddawać salwy, no to zaczęła łapać przewagę. Wydaje mi się, że ta piechota szogunatu Goszcza się zaraz posypie. Dostaje potężny ostrzał od dwóch oddziałów Mista. No i tak się stało. Tak więc Mist tutaj ładnie rozbraja Goszcza. Ale też to nie jest taka bitwa, wiecie, w 5 tam sekund, że pyk, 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 trzy ruchy i już jest po sprawie. No tutaj królewska piechota morska została wycofana przez Mista, żeby nie dostawała ostrzału w plecy. Piechota szogunatu, piechota szogunatu, dwie piechoty szogunatu, tak? Nie. Piesza gwardia szoguńska i piechota szogunatu. Na pieszą gwardię szoguńską. Plus jeszcze tutaj trzeci oddział piechoty szogunatu. No Goszczu jest w niezłych tarapatach. Nie ma generała do boostowania morale. Zostali mu jacyś tam dwaj łucznicy. Jest troszeczkę pieszej gwardii szoguńskiej. Tutaj więcej. I piechoty szogunatu. Mist ma tak, pieszą gwardię szoguńską, 30 parę modeli, 94 modele piechoty szogunatu. Dalej 140 piechoty szogunatu, amerykańska piechota morska 150, czyli pełny oddział. I prawie pełny oddział królewskiej piechoty morskiej. Kurczę, te oddziały tak trochę są nieużytkowane. Nikt nic z nimi nie robi, ale może to taki po prostu zabieg ze strony Mista, taktyczny. No i zobaczcie, Gwardia Generalska zaatakowała Kachi z łukami. Ja to tym gienkiem bym się bał wjechać w ogóle w jakąkolwiek armię, czy tam oddział. No ale to jest decyzja Mista, jeśli chodzi o generała. No i to jest to, że tak jednostki się teraz będą wystrzeliwać nawzajem. Kto pierwszy padnie, ten wygrywa. Znaczy przegrywa, kto pierwszy padnie, przepraszam. Kto pierwszy padnie, ten przegrywa.
I co? Dał radę tym łucznikom, ten generał. Ile on ma modeli? 6. I teraz wjechał na pierwszą gwardię szoguńską. Zobaczcie, jak fakt, że to był nieliczny oddział, tam 30 parę modeli, ale jednak.
Your victory is close, sir.
Świetne. No i już teraz zobaczcie, coraz mniej jednostek Aizu. I Mist wygrywa 1, na razie 0. Ukryty kwiatami zwijam się w kłębek do snu pod kocem natury. Nigdy tych japońskich wierszy epitafijnych nie rozumiałem. Samej idei tych wierszy. No, proszę pokazać powtórki. Statystyki jednostek w sensie. O, piechota szogunatu ładnie porobiła. I pierwsza gwardia szoguńska. Co tu u Goszcza najlepiej zagrało? Infanterie de Marine. Pierwsza gwardia szoguńska 240. I Kachi z łukami 157. Jak na łuki? Całkiem nieźle. No i jesteśmy w drugim pojedynku, w drugiej bitwie między Mistem a Goszczem. Tak więc ćwierćfinał leci dalej. Zobaczymy, jak ten drugi pojedynek się potoczy. W każdym razie zacznijmy od Goszcza, który wziął klan Tose, natomiast Mistu wziął Obamę. No i o co chodzi w tych buildach? Co my tutaj mamy? Mamy więc tak, piechotę cesarską, piechotę Czerwonego Niedźwiedzia, pieszą gwardię cesarską. Znowu jest piechota Czerwonego Niedźwiedzia. Już trzeci raz. 4 razy. Znowu piechota cesarska, tu jeszcze jest piesza gwardia cesarska. Ciekawe, czy tutaj coś w lesie jeszcze jest, jakiś jeden oddział. Mamy Jariki razy 2, do tego jest cesarska gwardia konna, to jest, zdaje się, gwardia konna strzelecka. I mamy strzelców stosy. Tak jest. Tu też mamy 2 razy Jariki. U Goszcza. Dobra, teraz Mist. Mist ma tak. Jariki razy 2, kawalera z karabinkami. Mamy Kachi z Yari. Dobre, dobre. Mamy oczywiście królewską piechotę morską, piechotę szogunatu raz 2, amerykańską piechotę morską znowu.
Piechotę szogunatu razy 2 oraz pieszą gwardię szoguńską. Do tego jest Kachi z Yari, włócznicy poborowi, gwardia generalska i dwa razy Yariki. No i co tutaj Mistu się wygłupia? Chyba jakieś objazdówkę na razie robi. Fajna mapka z nierównym terenem. Ciekaw jestem, jak tutaj będzie działało strzelanie na tej nierównej mapce. Zobaczymy, zobaczymy, drodzy Państwo. No na razie panowie się nie kwapią. Tutaj tylko Mistu robi jakieś manewry od tyłu. Goszczu wycofuje, ucieka swoją kawalerią, bo wie, że nie ma szans na takie liczby. No nie ma. No, drodzy Państwo, co ja dużo będę mówił. Mistu tutaj sobie coś robi na tej flance swojej lewej, prawej Goszcza. Goszczu się obrócił, zobaczcie, kilkoma jednostkami i będzie walczył teraz z Mistem w taki sposób, że będzie się tutaj bronił na flance. Bo nic tutaj się nie dzieje, nie? Na razie póki co jest spokój. O, zobaczcie. Wyjazd na Yariki dwoma oddziałami, które są tak dziwne, w taki klocek sprasowane, a nie tak jakby no szerzej, nie wiem jak to nazwać. Prostokąt. No i patrzcie, strzał z Gwardii Generalskiej i już jeden oddział Yariki się załamuje. Dalej nic tu nie mamy? Nic.
Your men are routing, sir.
Tu fajna blokada. Ale nie wiem, jak długo wytrzyma. Kachi z Yari praktycznie łamią się, jeśli chodzi o morale. Piechota cesarska jeszcze jakoś żyje. Okej, tutaj ładną misję zrobił. Szkoda, że nie ścignął tego Yariki. Yariki powinno być ścignięte przez Goszcza. Tu oczywiście Kachi z Yari się załamuje.
Damned lily-livered cowards! Your men are running, sir.
Kawalera z karabinkami będzie zaraz goniona przez Yariki. Tu zobaczcie, jak pięknie Mist wjechał Yariki na strzelców stosy. A tu z kolei Yariki broni się przed Yariki. Bardzo ciekawe. Główne siły dowodzone przez obu graczy jakoś tak nie kwapią się do jakiegokolwiek ruchu.
No i zobaczcie, Jariki się rozpadła. Gwardia generalska Tosy padła.
Damned lily-livered cowards! Your men are running, sir.
Uuu, to niedobra wiadomość dla Goszcza, że mu gwardia generalska padła. A Obama jeszcze gwardię generalską ma i to całkiem dobrze się trzyma. To jest generalnie tak, to wygląda. Dobra. Tutaj Goszczu się widzę ubezpiecza od tej flanki. I nawet to jakieś tam efekty przynosi. Przynajmniej odstrasza konnicę. Pytanie, co będzie, kiedy... Ach, cały ten grajdołek tutaj się zbierze blisko siebie. Kachi z Yari pogonieni przez piechotę cesarską, która do nich strzela. W sumie teraz już by nie musiała strzelać, tylko tu się gdzieś rozstawić. Bo tamten oddział i tak już nie odpowiada. <clears throat> No takie manewry, kurde, powiem szczerze, nieciekawe teraz w tej bitwie. Bo mało mam, że tak powiem, rzeczy do komentowania. Na razie. No widzimy tak, objazd z tej strony, objazd z tej strony, jakieś badanie, nie wiem czego, rynku czy coś. No i widzimy, że Obama się powoli zbliża. Za to Goszczu stoi w miejscu, a powinien, kurczę, ruszyć też się trochę, nie? Drodzy Państwo, tu się przez długi czas nic nie działo. Teraz widzimy wjazd Jariki na piechotę cesarską, chyba zaskoczoną, bo zobaczcie, ta szarża od boku weszła i tutaj Goszczu zrezygnował totalnie z bitwy i jest wygrana lista. Szkoda, że ta bitwa tak szybko mogła się jeszcze toczyć, bo była tak w takim momencie dziwnym, bardzo nudnym. Ja musiałem, zobaczcie, ile czasu uciąć, bo tam się nic nie działo i nie było co komentować. I dopiero pod koniec Misto przypuścił jeden fajny manewr zaskakujący przeciwnika. No i padło to wszystko, padło. Szkoda. O, tutaj Jariki 103 modele zabiło, więc ładnie. No zobaczcie. Amerykańska piechota morska i tak dalej. To w ogóle nic nie strzelało przez całą bitwę. Ta bitwa trochę się skończyła tak przedwcześnie. Niepotrzebnie moim zdaniem. No szkoda, szkoda, szkoda. Ja mam nadzieję tylko tyle, że dobrze wam się oglądało ten mecz. Słuchało mojego komentarza, choć lekko jestem zmęczony. I zapraszam na kolejne mecze z turnieju Boshin Sensō. Do zobaczenia. Hej!